Witam w kolejnym odcinku Anegdot z Kacprem. W dzisiejszym odcinku przenosimy się do Nepalu, a dokładnie do studia Kaun Banega Crorepati. Tutaj liczebnik crore oznacza 10 milionów. Ta wersja jest prowadzona przez Rajesha Hamola, to ten pan. No i wystartowała ta wersja w 2019 roku, bo chyba miała wcześniej wystartować. Dobra, w każdym razie tak wygląda studio nepalskich milionerów. Mamy 10 zawodników, kto pierwszy, ten lepszy i ten, kto wygra tę konkurencję, wchodzi na fotel i może wygrać 10 milionów. Tak wygląda drabinka. Pierwsze pytanie jest warte 1000 rupii nepalskich, potem 2, 3, 5, 10, 20, 40, 80, milion 60 tysięcy, 3 miliony 320 tysięcy, 6 milionów 40 tysięcy, 12 milionów 50 tysięcy, 25 milionów, 50 milionów i 10 milionów jako główna wygrana. No i tak pół na pół publiczność, telefon do przyjaciela, czyli zwykły starter pack. Tak wyglądają grafiki, no zaczerpnięte chyba z Kaun Banega Crorepati z 2017 roku, o ile dobrze pamiętam. No i ciekawostką jest też fakt, że jak możecie zauważyć na tym zdjęciu, ta wersja była sponsorowana przez Coca-Colę. Dobrze, krótko, zwięźle na temat. Kończymy ten odcinek. Jeśli Wam się ten odcinek spodobał, to możecie napisać w komentarzu. Z chęcią poczytam Wasze komentarze i ciekawostki na temat nepalskich milionerów. Tak więc dobrze. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Anegdot z Kacprem już jutro. Cześć!